Narodziny legendy Audi R8 i jego początki. Audi, marka od lat kojarzona z luksusem i innowacjami, zawsze nosiła w sobie sportowego ducha. Lata 80. i model Quattro ugruntowały pozycję Audi w świecie sportów motorowych. Jednak prawdziwą ikonę sportowych osiągów marka zaprezentowała światu w 2006 roku. Był nią model R8, nazwany tak na cześć zwycięskiego samochodu wyścigowego Audi R8 LMP. Audi R8 od samego początku miało być wyjątkowe. Nie był to kolejny samochód w gamie, ale dzieło stworzone z pasją i bezkompromisowością. Inspiracją dla projektantów były nie tylko tory wyścigowe, ale także legendarne samochody sportowe, takie jak Porsche 911 czy Ferrari Testarossa. W efekcie powstało auto o niepowtarzalnym designie, które do dziś budzi emocje. Audi R8 było pierwszym samochodem marki z centralnie umieszczonym silnikiem. To rozwiązanie, typowe dla aut wyścigowych, zapewniło idealny rozkład masy i niezrównane właściwości jezdne. Samochód od razu zyskał uznanie zarówno dziennikarzy motoryzacyjnych, jak i miłośników mocnych wrażeń. Serce bestii. Fakty i dane techniczne Audi R8. Audi R8 to prawdziwy majstersztyk inżynierii. Samochód od początku napędzany był potężnym silnikiem V8, a później także V10, zapożyczonym z Lamborghini Gallardo. W zależności od wersji silnik generował od 420 do ponad 600 koni mechanicznych. Przyspieszenie od zera do setki zajmowało zaledwie kilka sekund, a prędkość maksymalna przekraczała 300 km na godzinę. Za przeniesienie mocy na asfalt odpowiadała zaawansowana skrzynia biegów, początkowo manualna, a później także automatyczna S-Tronic. Konstrukcja Audi R8 oparta była na lekkiej i sztywnej ramie przestrzennej wykonanej z aluminium. Karoseria również wykonana była z aluminium, co pozwoliło na obniżenie masy własnej samochodu. Dzięki temu Audi R8 charakteryzowało się doskonałym stosunkiem mocy do masy, co przekładało się na piorunujące osiągi. Audi R8 wyposażone było w zaawansowane systemy wspomagające jazdę, takie jak system kontroli trakcji ESP, system stabilizacji toru jazdy ASR czy ceramiczne hamulce. Wszystko to sprawiało, że Audi R8 było nie tylko szybkie, ale także bezpieczne i komfortowe w prowadzeniu. Anegdoty z toru i planu filmowego. Ciekawostki o Audi R8. Audi R8 od początku swojego istnienia było obecne na torach wyścigowych. Samochód brał udział w wielu prestiżowych wyścigach, w tym w legendarnym 24-godzinnym wyścigu Le Mans, odnosząc wiele sukcesów. Wersja wyścigowa Audi R8 LMS zdobyła wiele tytułów mistrzowskich, potwierdzając sportowy rodowód modelu.
Oprócz sukcesów na torze, Audi R8 zdobyło także popularność wśród gwiazd filmowych i celebrytów. Samochód ten pojawił się w wielu filmach, w tym w serii Iron Man, gdzie był stałym elementem wizerunku Tony'ego Starka. Jedną z ciekawostek związanych z Audi R8 jest fakt, że samochód ten był projektowany w tajemnicy. Zespół projektantów pracował nad prototypem w specjalnie wydzielonym pomieszczeniu, do którego dostęp miały tylko wybrane osoby. Inna ciekawostka to fakt, że Audi R8 było pierwszym samochodem produkcyjnym, w którym zastosowano w pełni diodowe reflektory przednie. To innowacyjne rozwiązanie, które zapewniało lepszą widoczność i mniejsze zużycie energii, szybko stało się standardem w branży motoryzacyjnej. Section 4. Od prototypu do ikony. Ewolucja Audi R8. Pierwsza generacja Audi R8 zadebiutowała w 2006 roku i od razu zyskała status ikony motoryzacji. Samochód ten, produkowany do 2015 roku, dostępny był z dwoma silnikami V8 o pojemności 4,2 litra i V10 o pojemności 5,2 litra. W 2015 roku na rynku pojawiła się druga generacja Audi R8, która była gruntownie zmodernizowaną wersją poprzednika. Nowe Audi R8 otrzymało bardziej agresywny design, udoskonalone silniki i nowocześniejsze technologie. Samochód ten dostępny był z dwoma silnikami V10 o pojemności 5,2 litra w wersjach o mocy 540 km i 610 km. W 2018 roku Audi zaprezentowało wersję R8 V10 Performance, która była najmocniejszą i najszybszą wersją R8 w historii. Na przestrzeni lat Audi R8 doczekało się wielu wersji specjalnych. Wśród nich warto wymienić wersję Spider z otwartym nadwoziem, wersję GT o podwyższonych osiągach czy wersję e-tron z napędem elektrycznym. Każda z tych wersji oferowała unikalne cechy i była odpowiedzią na potrzeby najbardziej wymagających klientów. Ewolucja Audi R8 pokazuje, że marka stale rozwijała ten model, dbając o to, aby zawsze był na czele stawki. Wprowadzane zmiany i udoskonalenia sprawiły, że Audi R8 stało się jednym z najbardziej pożądanych samochodów sportowych na świecie. Section 5. Rewolucja w segmencie sportowych aut. Wpływ Audi R8. Audi R8 miało ogromny wpływ na rynek samochodów sportowych. Samochód ten udowodnił, że marka Audi jest w stanie stworzyć supersamochód, który może konkurować z najlepszymi na świecie. R8 wyznaczyło nowe standardy w kwestii designu, osiągów i technologii, inspirując innych producentów do tworzenia coraz bardziej zaawansowanych samochodów sportowych.
Wpływ Audi R8 na kulturę motoryzacyjną jest nie do przecenienia. Samochód ten stał się obiektem pożądania dla milionów ludzi na całym świecie, a jego wizerunek był wykorzystywany w wielu kampaniach reklamowych i produkcjach filmowych. R8 przyczyniło się do popularyzacji samochodów sportowych i sprawiło, że stały się one bardziej dostępne dla szerszego grona odbiorców. Sukces Audi R8 pokazał, że marka Audi ma potencjał, aby stać się jednym z liderów w segmencie samochodów sportowych. Wprowadzenie na rynek kolejnych generacji R8 oraz innych modeli o sportowym charakterze, takich jak Audi RS6 czy Audi TTRS, umocniło pozycję marki w tej klasie. Audi R8 udowodniło, że samochody sportowe mogą być nie tylko szybkie i efektowne, ale także komfortowe i funkcjonalne na co dzień. To właśnie ta wszechstronność sprawiła, że R8 stało się tak popularne i cenione przez kierowców na całym świecie. My Section 6. Jaka przyszłość czeka Audi R8? Przyszłość Audi R8 stoi pod znakiem zapytania. W dobie elektryfikacji i coraz bardziej restrykcyjnych norm emisji spalin, przyszłość samochodów sportowych z silnikami spalinowymi jest niepewna. Audi zapowiedziało, że R8 będzie ostatnim modelem marki z silnikiem V10, co sugeruje, że przyszłość tego modelu może być związana z napędem elektrycznym. W 2015 roku Audi zaprezentowało prototyp R8 e-tron, czyli w pełni elektryczną wersję tego modelu. Samochód ten imponował osiągami i zasięgiem, jednak jego wysoka cena i ograniczona dostępność sprawiły, że nie odniósł on sukcesu komercyjnego. Mimo to Audi nie porzuciło planów stworzenia elektrycznego supersamochodu. Przyszłość Audi R8 może być związana z rozwojem technologii hybrydowych. Połączenie silnika spalinowego z jednostką elektryczną pozwoliłoby na zachowanie sportowych osiągów przy jednoczesnym zmniejszeniu emisji spalin. Takie rozwiązanie wydaje się być najbardziej prawdopodobne w kontekście przyszłości R8. Niezależnie od tego, jaką drogą podąży Audi, jedno jest pewne. R8 to model, który na stałe wpisał się w historię motoryzacji i będzie inspiracją dla przyszłych pokoleń samochodów sportowych.
11. Section 7. Audi R8. Podsumowanie. Audi R8 to samochód wyjątkowy, który na stałe wpisał się w historię motoryzacji. To połączenie sportowych osiągów, zaawansowanej technologii i ponadczasowego designu. R8 udowodniło, że marka Audi jest w stanie stworzyć super samochód, który może konkurować z najlepszymi na świecie.
Od momentu debiutu w 2006 roku Audi R8 ewoluowało, stając się coraz szybsze, bardziej zaawansowane technologicznie i jeszcze bardziej pożądane. R8 doczekało się wielu wersji specjalnych, z których każda oferowała unikalne cechy i była odpowiedzią na potrzeby najbardziej wymagających klientów. Przyszłość Audi R8 stoi pod znakiem zapytania. W dobie elektryfikacji i coraz bardziej restrykcyjnych norm emisji spalin, przyszłość samochodów sportowych z silnikami spalinowymi jest niepewna. Mimo to Audi R8 to model, który na stałe wpisał się w historię motoryzacji i będzie inspiracją dla przyszłych pokoleń samochodów sportowych.